Zawodnikiem, ratownikiem górskiego, ochotniczego pogotowia ratunkowego.
O, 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 właśnie, właśnie, właśnie. Państwo zapomnijcie, że Kówka też są w siatce. Ach, Boryna!
Dobry wieczór, panie barmanie.
Dzień dobry Państwu. Jest okres wakacyjny, więc nie będę mówił o jakichś smutnych rzeczach, o polityce. Nie, takie anegdoty jakieś przytoczę. Na przykład wielu, wiele osób Państwa obecnie jest za granicą, językowe moje przygody. Przypomniały mi się te językowe przygody w związku z tym, że moi przyjaciele mają córkę, to nie jest zabronione, i ta córka ma narzeczonego, to też nie jest zabronione, bo jest mocno pełnoletnia, i oni mieszkają w Nowej Zelandii. I kiedyś porozumiewają się ze swoimi, ona ze swoimi rodzicami, on ze swoimi jakby teściami, porozumiewają się przez Skype'a. I kiedyś chcieli złożyć życzenia w związku ze zbliżającymi się świętami e, grudniowymi. No i tam córka moich przyjaciół prosiła swojego narzeczonego, żeby mówił po angielsku, ale on się uparł, że on się nauczył troszkę po polsku i ma niespodziankę dla swoich teściów i złoży im życzenia po polsku. I złożył. I brzmiało to tak. Chciałem z, z okazji z, z wszystkiego najlepszego, z okazji świąt Bożego Najedzenia. Nawet <laughs> nie wiedział, jak trafił. Ja w związku z tym zacząłem sobie przypominać swoje przygody językowe. I pamiętam, byliśmy pierwszy raz, marzenie się nasze spełniło, pojechaliśmy na występy do Stanów Zjednoczonych. To było oczywiście za, za komuny. Wtedy bardzo, no każdy marzył, żeby tam pojechać, nie tylko z powodów finansowych. Ja byłem ubrany w zieloną kurtkę wojskową amerykańską i w dżinsy amerykańskie, żeby sobie nie myśleli. Dlatego, że wtedy te kurtki i te dżinsy to był strój intelektualisty, bo nie, wchodził na ekrany w film Lot nad kukułczym gniazdem i tam Jack Nicholson właśnie tak chodził ubrany. Ja nie wiedziałem o tym, że tak chodzą, no co tu dużo kryć, menele w Stanach Zjednoczonych. W związku z tym, jak wchodziłem w tej kurtce i w tych dżinsach do jakiegoś sklepu, od razu koło mnie była ochrona. No ale jesteśmy w Stanach Zjednoczonych, przeszliśmy przez tych przez te immigration, już powiedzieliśmy jakoś łamanym polsko-angielskim, co, dlaczego przylatujemy do tej Ameryki. Śpimy. Rano śpimy, ja w pokoju z swoim przyjacielem Stanisławem, śpimy. Rano pukanie do drzwi. Stanisław mówi, no otwórz. A dlaczego ja? No, mówiłeś, że znasz angielski. Ja? Nigdy nie mówiłem, że znam angielski. I usłyszałem wtedy zza drzwi, jak pani krzyczy housekeeper. To zorientowałem się, że to jest chyba pokojowa. No więc wstałem i idę w kierunku tych drzwi, przypominając sobie wszystkie angielskie słowa, jakie przychodzą mi do głowy, głównie związane z piosenkami. Love me tender, you are my destiny, she loves you. No wiedziałem, że żadne z tych słów jednak chyba mi się nie przyda, ale wtedy przypomniałem sobie, że istnieje taki amerykański zespół, Ten Years After, który zmienił nazwę później na Ten Years Later. Wiedziałem, że trafiłem w sedno. Otworzyłem drzwi. Ja tam stała ta pani w, z tymi szmatami, z tymi miotłami i powiedziałem jej spokojnie: later, please. Zatrzasnąłem drzwi, odwróciłem się do mojego kolegi Stanisława z dumą wypisaną na twarzy i usłyszałem zza drzwi głos: o, Polaki przyjechali! Bo tam obsługa była z Białostockiego. To tak było w, w Ameryce. Zresztą wiele przygód amerykańskich, nie będę Państwa zanudzał. Z kolei w Niemczech byliśmy z jednym z piosenkarzy naszych czołowych na występach i ten piosenkarz zapytał mnie wieczorem, czy ja znam niemiecki, bo on niemieckiego akurat nie zna, tak się wyraził, akurat nie zna. Ja mówię, że trochę znam. To może byś nam zamówił budzenie, bo mamy jutro rano o siódmej wstać rano. Więc ja podszedłem do recepcji, no i wszystko, co się do matury nauczyłem, się odbiło w głowie i, i powiedziałem mniej więcej tak: wir müssen, my musimy morgen rano aufste-, aufstehen um sieben Uhr, bitte rufen. No i pani powiedziała ok. Ja nie wiedziałem, czy ona zrozumiała, co jej powiedziałem, ale poszedłem, poszliśmy spać. Na wszelki wypadek zbudziłem się przed siódmą, na którą zamówiłem to budzenie, przynajmniej tak sobie przypuszczałem. I myślę sobie, zadzwonię ja do tego piosenkarza Rysia. No nieważne, to akurat Rynkowski był. No i wykręciłem ten numer i zrobiłem tak i usłyszałem ja danke. No proszę Państwa, ja mogę godzinami opowiadać o tych przygodach językowych, bo miałem ich sporo. W końcu doszło do tego, że ja się zacząłem uczyć tego angielskiego języka i już chodziłem parę razy na te lekcje i spotkałem mojego przyjaciela Zbigniewa Wodeckiego i mówię: Zbyszek, może ty byś chodził ze mną, ja mam takie samodzielne lekcje, to możemy się umówić kiedyś we dwóch. A on mówi: słuchaj, Piachu, tak do mnie mówił, Piachu, ja w Ameryce byłem już piętnaście razy i do tej pory nie potrafię się nauczyć, kiedy jest push, a kiedy pull, więc ja chyba sobie ten angielski odpuszczę. A czy ja Państwu mówiłem już, jak pracowałem w R F N-ie? To Państwu opowiem, ale następnym razem.